Pomóż, pomóż!
Nie, ona teraz będzie śpiewać. Wiesz, ledwo skończyła. Ile ona ma teraz? dwadzieścia miesięcy, tak? Niedługo skończy dwadzieścia miesięcy. I umie śpiewać Summer Sunshine. Czekaj, daj jej nagr nagram, nagram, Sara. Poczekaj. Klara! Summer Sunshine.
Na, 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 szan, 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 a, a.
Jeszcze, Klara, jeszcze. Na, na, o. Pięknie. Brawo zrobisz? Brawo! Sara, brawo bijemy? Brawo! A, piłeczkami?
Bye.
<laughs> Ślicznie. Pa, pa!
Papa.